Witajcie. Nazywam się Maria i mam siedemdziesiąt dwa lata. To, co chcę wam dzisiaj opowiedzieć, to historia, która zmieniła moje życie na zawsze. Historia o tym, jak jedno zdanie wypowiedziane przez własnego syna może rozerwać serce matki na tysiąc kawałków. Ale to także historia o godności, o sile i o tym, że nigdy nie jest za późno, by odzyskać własną wartość. Jeśli kiedykolwiek czuliście się niedocenieni przez własną rodzinę, jeśli poświęciliście wszystko dla swoich dzieci, a one odwróciły się od was plecami, ta historia jest dla was. Usiądźcie wygodnie, bo to, co usłyszycie, może was zaskoczyć, rozwścieczyć, a może nawet wzruszyć do łez. Wszystko zaczęło się w zwykłą środę po południu. Pamiętam, że był koniec października, bo liście za oknem tworzyły złoto-czerwony dywan na moim podwórku. Siedziałam w kuchni, tej samej kuchni, w której przez trzydzieści trzy lata przygotowywałam posiłki dla całej rodziny. Te same kafle, które sama wybrałam w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, gdy wreszcie mogłam nazwać ten dom swoim. Dzwonek do drzwi. To był Michał, mój starszy syn, razem z żoną Karoliną i ich dwójką dzieci. Uśmiechnęłam się, bo zawsze cieszyłam się z ich wizyt. Przygotowałam kawę, piekłam ich ulubione ciasto, makowy, według przepisu mojej babci. Wszystko wydawało się normalne. Zwyczajne rodzinne spotkanie. Ale atmosfera była dziwna. Michał był spięty. Karolina unikała mojego wzroku. Dzieci zostały w samochodzie, to był pierwszy dziwny znak. Zazwyczaj wbiegały do domu, krzycząc babciu, rzucając się do mnie z uściskami. Mamo, musimy porozmawiać, powiedział Michał, siadając przy stole. Te słowa. Czy jest coś bardziej przerażającego niż musimy porozmawiać wypowiedziane przez własne dziecko tym tonem? Słuchaj, mamo, zaczął, nerwowo obracając w dłoniach filiżankę z kawą. Wiesz, że cię kocham. Ale musimy coś ustalić. Skinęłam głową, serce zaczęło mi bić szybciej. Coś było nie tak. Bardzo nie tak. Karolina w końcu się odezwała. Mamo, my potrzebujemy większego mieszkania. Dzieci rosną, a my mieszkamy w tej małej dwupokojówce. To, to jest nie do zniesienia. Spojrzałam na nią, a potem na Michała. Gdzie to zmierzało? Widzisz, kontynuował Michał, ty mieszkasz sama w tym dużym domu. Cztery pokoje, ogród, wszystko. A my ciasno. Pomyśleliśmy, że może byś się do nas wprowadziła? Do naszego mieszkania. A my z dziećmi zamieszkalibyśmy tutaj. Zamarłam. To był mój dom. Dom, o którym marzyłam przez dwadzieścia lat małżeństwa z ich ojcem, który pił i przepijał każdą złotówkę. Dom, który kupiłam ze swoich oszczędności po jego śmierci. Dom, który remontowałam własnymi rękami, pracując na dwie zmiany w szpitalu jako pielęgniarka. Kropka, ale to jest mój dom, wyszeptałam. Kropka, tak, mamo, ale zastanów się, Michał mówił coraz szybciej. Co ci po takim dużym domu?
Jesteś sama. Rachunki są wysokie. Ogród do pielęgnacji. My naprawdę potrzebujemy przestrzeni. A u nas będziesz miała swój pokoik, nie będziesz się musiała o nic martwić. Kropka, swój pokoik. W ich mieszkaniu. Jakbym była dzieckiem. Michał, powiedziałam spokojnie, chociaż wewnątrz się gotowałam. Pracowałam na ten dom całe życie. Twój ojciec zostawił nam tylko długi. Ja sama spłaciłam kredyt. Sama go wyremontowałam. To jest mój dom. Kropka, mamo, ale my jesteśmy rodziną. Karolina teraz była bardziej asertywna. Rodzina powinna sobie pomagać. Nasze dzieci potrzebują przestrzeni. Nie możesz być samolubna. Kropka, samolubna. To słowo uderzyło mnie jak policzek. Kropka, samolubna? Powtórzyłam cicho. Przez trzydzieści lat poświęcałam się dla was. Kiedy Michał był mały, rezygnowałam z premii w pracy, żeby kupić mu podręczniki do szkoły. Kiedy chciał studiować, pracowałam na trzech etatach, żeby nie musiał brać kredytu. Kiedy urodziły się wasze dzieci, przez rok przyjeżdżałam codziennie pomagać wam. Kropka, to wszystko prawda, mamo, Michał skinął głową. I jesteśmy ci za to wdzięczni. Ale teraz przyszedł czas, żebyś ty nam pomogła. Jesteśmy młodzi, mamy dzieci, przyszłość. Ty, ty już swoje przeżyłaś. Kropka, już swoje przeżyłam. W wieku siedemdziesięciu dwóch lat. Jak gdybym była skończona. Kropka, a co z moim życiem? Zapytałam. Z moimi przyjaciółmi z sąsiedztwa? Z moim ogrodem? Z moimi wspomnieniami, mamo, przecież będziesz mogła nas odwiedzać. Karolina mówiła tonem, jakby tłumaczyła coś małemu dziecku. A ogród, cóż, nie jesteś już młoda, żeby się nim zajmować. Kropka, nie byłam już młoda. Nie byłam już potrzebna. Byłam teraz, czym? Przeszkodą. Rozmowa trwała godzinę. Oni argumentowali, ja broniłam się. Ale w ich oczach widziałam coraz większą frustrację. Nie rozumieli. Albo nie chcieli zrozumieć. Kropka, w końcu Michał wstał gwałtownie. Krzesło zatrzeszczało na drewnianej podłodze. Kropka, wiesz co, mamo? Jego twarz była czerwona ze złości. Jesteś dla nas ciężarem, cisza. Słowa zawisły w powietrzu jak trujący gazowa. Co powiedziałeś? Wyszeptałam. Kropka, słyszałaś. Krzyknął. Jesteś ciężarem. Myślisz tylko o sobie. My potrzebujemy pomocy, a ty myślisz tylko o swoich czterech ścianach i swoim ogródku. Jesteśmy twoją rodziną.
Powinnaś się dla nas poświęcić, tak jak my poświęcamy się dla naszych dzieci. Karolina położyła rękę na jego ramieniu, ale on się odsunął. Kropka, nie. Kontynuował. Niech wreszcie usłyszy prawdę. Ona żyje tutaj jak królowa w swoim pałacu, podczas gdy my ciasno w mieszkaniu. To jest niesprawiedliwe. Ona jest starą kobietą, która nie potrzebuje tyle miejsca. A my, młodzi ludzie z dwójką dzieci, jesteśmy ściśnięci w klitkach, patrzył na mnie z oczekiwaniem. Oczekiwał, że się rozpłaczę. Że będę błagać o wybaczenie. Że ustąpię. Kropka, ale coś we mnie pękło. Nie, nie pękło. Coś się we mnie obudziło. Wstałam spokojnie. Poszłam do szafki przy drzwiach, gdzie zawsze wisiały moje klucze. Były tam dwa komplety, jeden mój, który nosiłam zawsze przy sobie, i zapasowy, na wypadek gdybym zgubiła główny. Kropka, wróciłam do kuchni. Michał i Karolina patrzyli na mnie wyczekująco. Kropka, położyłam klucze na stole. Kropka, proszę bardzo, powiedziałam spokojnie. Oto klucze do domu, który od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku był tylko mój. Kropka, Michał spojrzał na klucze, potem na mnie. Kropka, co, co ty robisz? Zapytał. Kropka, daję wam to, czego chcecie, odpowiedziałam. Dom. Zamieszkajcie tutaj. Ja wyprowadzę się jutro. Kropka, mamo. Karolina wyglądała na zaskoczoną. My nie chcieliśmy. Chcieliście, przerwałam jej. Chcieliście tego domu. Więc go dostaniecie. Pod jednym warunkiem. Kropka, jakim? Michał wyglądał na zdezorientowanego. Kropka, od tej chwili jesteście właścicielami tego domu. Ja wyprowadzam się na dobre. Nie będę waszą gościem w moim własnym domu. Nie będę mieszkać w pokoiku w waszym mieszkaniu. Będę żyć na własnych zasadach, w miejscu, które sama wybiorę. Kropka, ale mamo, Michał wreszcie zrozumiał. My tylko chcieliśmy, jesteś dla nas ciężarem, powtórzyłam jego słowa spokojnie. Te słowa już nigdy nie znikną z mojej pamięci. Więc uwolnię was od tego ciężaru. Zabierzcie dom. Ja zacznę od nowa. Kropka, co zrobiłam dalej? To, co powinnam była zrobić lata temu, pomyślałam o sobie. Kropka, następnego dnia spakowałam najpotrzebniejsze rzeczy. Zadzwoniłam do mojej przyjaciółki Zosi, którą znałam jeszcze ze szkoły pielęgniarskiej. Opowiedziałam jej wszystko. Płakałam pierwszy raz od tamtej rozmowy. Kropka, Zosia zaproponowała, żebym u niej zamieszkała, dopóki nie znajdę czegoś dla siebie. Jej mąż zmarł dwa lata temu, mieszkała sama w małym, ale przytulnym mieszkaniu na drugim końcu miasta. Kropka, ale ja miałam inne plany. Kropka, przez te wszystkie lata pracowałam i oszczędzałam. Miałam emeryturę, która pozwalała mi żyć skromnie, ale godnie. A przede wszystkim miałam wolność. Kropka, wynajęłam małe mieszkanie w starej kamienicy w centrum miasta. Dwa pokoje, wysokie sufity, widok na park. Było mniejsze niż dom, ale było moje. Na moich zasadach. Kropka, Michał próbował dzwonić. Dziesięć razy pierwszego dnia. Pięćdziesiąt razy pierwszego tygodnia.
Nie odbierałam. Potrzebowałam czasu. Czasu dla siebie. Kropka. Przez pierwsze tygodnie było ciężko. Nie ukrywam. Płakałam. Tęskniłam za wnukami. Za moim ogrodem. Za domem, który był moim dziełem życia. Kropka, ale też czułam się lekka. Po raz pierwszy od lat czułam się naprawdę wolna. Kropka. Zaczęłam chodzić na zajęcia jogi dla seniorów w pobliskim centrum kultury. Poznałam tam inne kobiety w moim wieku. Słyszałam ich historie, podobne do mojej. Kobiety, które całe życie poświęciły rodzinom, a teraz były traktowane jak ciężar. Odkryłam, że nie jestem sama. Zapisałam się na kurs ceramiki. Zawsze chciałam spróbować, ale nigdy nie miałam czasu. Teraz miałam czas. Zaczęłam czytać książki, które odkładałam na później przez lata. Chodziłam do teatru z Zosią. Piliśmy kawę w kawiarniach, rozmawiając o życiu, o marzeniach, o tym, co jeszcze chcemy zrobić. Miałam siedemdziesiąt dwa lata. Ale poczułam się znowu jak młoda kobieta, która ma przed sobą całe życie. Po trzech miesiącach Michał zjawił się pod moimi drzwiami. Wyglądał źle. Schudł, miał cienie pod oczami. Mamo, powiedział, gdy otworzyłam drzwi. Musimy porozmawiać. Zaprosiłam go do środka. Usiedliśmy w mojej małej, ale przytulnej kuchni. Zrobiłam herbatę. Przepraszam, powiedział wreszcie. Za wszystko. Za to, co powiedziałem. Za to, jak cię potraktowałem. Milczałam, czekając. Dom, to nie to samo bez ciebie, kontynuował. Myśleliśmy, że będzie idealnie. Większa przestrzeń, ogród dla dzieci. Ale to nie jest nasz dom. To był twój dom. I czuję się tam jak intruz. Kropka, a ja nie czuję się już jak ciężar, odpowiedziałam spokojnie. Spojrzał na mnie zaskoczony. Wiesz, Michał, kontynuowałam, przez całe życie żyłam dla innych. Dla twojego ojca, mimo że był alkoholikiem. Dla ciebie i twojego brata. Dla wnuków. Zawsze stawiałam innych na pierwszym miejscu. A siebie, siebie stawiałam na ostatnim. Kropka. Mamo, pozwól mi skończyć, powiedziałam łagodnie. Kiedy powiedziałeś, że jestem ciężarem, coś we mnie pękło. Ale nie w złym sensie. Uświadomiłam sobie, że jeśli dla moich własnych dzieci jestem ciężarem, to znaczy, że coś jest bardzo nie tak. I nie ze mną. Kropka, nie jesteś ciężarem, wyszeptał. Nigdy nie byłaś. To ja byłem samolubny. To ja myślałem tylko o sobie. Kropka. Michał, czy wiesz, co teraz robię? Zapytałam. Żyję. Po prostu żyję.
Chodzę na jogę. Uczę się robić ceramikę. Czytam książki. Spotykam się z przyjaciółmi. Robię rzeczy, na które nigdy nie miałam czasu. Kropka. Nie wiedziałem, że chciałaś robić te wszystkie rzeczy. Nikt nie pytał, odpowiedziałam bez urazy. Przez lata byłam tylko mamą, babcią, gospodynią. Nikt nie widział we mnie kobiety z własnymi marzeniami i pragnieniami. Kropka. Chcę to naprawić, powiedział stanowczo. Dom, weź go z powrotem. To twój dom. Znajdziemy sobie coś innego. Kropka. Pokręciłam głową. Kropka. Nie, Michał. Ten rozdział mojego życia się zamknął. Dom jest teraz wasz. Ale to nie znaczy, że się z wami nie kontaktuję. Mogę odwiedzać wnuki. Mogę być ich babcią. Ale na moich zasadach. Nie będę już poświęcać się do granic wytrzymałości. Kropka. Co mam zrobić, żeby ci to wynagrodzić? Zapytał z desperacją. Kropka. Naucz się jednej rzeczy, odpowiedziałam. Nigdy nie mów nikomu, że jest ciężarem. Zwłaszcza komuś, kto poświęcił dla ciebie całe życie. Słowa ranią. Czasem bardziej niż czyny. Minął rok. Nadal mieszkam w moim małym mieszkaniu. Nadal chodzę na jogę i ceramikę. Znalazłam nawet wolontariat w lokalnym schronisku dla zwierząt. Zawsze kochałam psy, ale w domu nigdy nie mogłam mieć, bo mąż był uczulony. Michał regularnie mnie odwiedza. Czasem przychodzi sam, czasem z dziećmi. Rozmawiamy. Naprawdę rozmawiamy, nie tylko o sprawach domowych czy rachunkach, ale o życiu, o uczuciach, o marzeniach. Karolina przeprosiła mnie kilka miesięcy po naszej kłótni. Powiedziała, że też zrozumiała coś ważnego, że kobieta nie przestaje być osobą z własnymi potrzebami tylko dlatego, że ma rodzinę. Dzieci pytają, dlaczego babcia nie mieszka już w dużym domu z ogrodem. Tłumaczę im, że czasem trzeba się zmienić, żeby być szczęśliwym. I że szczęście nie zależy od wielkości domu, ale od tego, jak się w nim czujemy. Jeśli teraz mnie słuchacie, chcę wam coś przekazać. Jeśli jesteście rodzicami, pamiętajcie, że wasi rodzice to ludzie. Ludzie z własnymi marzeniami, pragnieniami, potrzebami. Nie są tylko funkcją w waszym życiu. Nie są tylko opiekunami wnuków czy darmową pomocą domową. A jeśli jesteście rodzicami starszego pokolenia, nigdy nie jest za późno, żeby żyć dla siebie. Nigdy nie jest za późno, żeby odkryć, kim naprawdę jesteście pod wszystkimi tymi rolami, które przez lata pełniliście. Kiedy Michał krzyknął, że jestem ciężarem, myślałam, że to koniec świata. Ale okazało się, że to był początek. Początek mojego prawdziwego życia. Mam teraz siedemdziesiąt trzy lata. I czuję się młodsza niż kiedykolwiek. Dom, który oddałam synowi? Michał próbował mi go zwrócić trzy razy. Za każdym razem odmawiałam.
To nie jest już mój dom. Mój dom jest tam, gdzie czuję się wolna, szanowana i kochana bezwarunkowo. Czy żałuję swojej decyzji? Ani przez moment. Tamtego dnia, gdy podałam Michałowi klucze, przestałam być kimś, kogo można traktować jak ciężar. Stałam się znowu sobą, Malią, kobietą z własnymi marzeniami i życiem do przeżycia. I to jest najważniejsza lekcja, nigdy nie jest za późno, żeby odzyskać siebie. Nigdy nie jest za późno, żeby powiedzieć dość i zacząć żyć na własnych zasadach. Pamiętajcie, nie jesteście ciężarem. Jesteście cenni. Zasługujecie na szacunek i miłość. A jeśli ktoś sprawia, że czujecie się inaczej, może nadszedł czas na zmianę. Zmianę, która was uwolni. Dziękuję, że wysłuchaliście mojej historii. Zostawcie komentarz, jeśli coś podobnego przydarzyło się wam lub waszym bliskim. I pamiętajcie, nigdy nie jest za późno na nowe początki. To pełne roteiro z naciskiem na kulturę polską, emocjonalną głębię i elementy, które generują wysokie zaangażowanie, konflikt rodzinny, odkupienie, transformacja osobista i silne przesłanie o wartości i godności starszych osób.